Na Lukiego już.
Lej to, Marcin.
Lej to, lej to.
To, lej to, lej to, lej to, lej to, lej to.
To, lej to, lej to, lej to, lej to, lej.
Kustosz specjał. Kto chce, kto chce?
Wszyscy!
Wszyscy chcemy, ja poproszę.
Lej do mordy przez lejek, przez lejek do ryja.
No pewnie, ale nie chcę nic mówić.
Lejek,
Ale
Nie, nie.
lejek!
tutaj mamy
Jedyny plastikowy, nie,
Marcinku!
li.
Nie lej!
poczekaj, stój!
Lejek, kurwa
Marcinku,
Przez lejek, przez
i do ryja!
każdy do mordy z tego.
lejek.
Zapraszam, Luki.
Jedyny plastikowy.
No dawaj.
Nie!
Lej do ryja!
Dawaj przez lejek!
No,
Kustosz tequila.
No.
A ile mam ci dać? Powoli, nie?
No kurwa no.
Nie za dużo mu lej, bo leci!
Ale nie, bo się zatrzymuje, kurwa!
Stój!
Ojeju!
Już, już, piana, piana.
Już, koniec!
Już, już dla każdego, żeby wystarczyło.
Nie no, przecież to jest litr, kurwa. Ty, leci tam coś?
Tam jest pół litra.
To co, jeszcze więcej trzeba dać?
No przecież to sama piana w tym jest, ogarnij się!
Nie, już nie? Już jest wystarczy?
Wylej to, leci!
Ej, bo leci, kurwa!
O!
Dy...
To może reszta w... To co? To co my w kuflach?
Dobra.
Lej mi do ryja!
To my z kufla.
Dobra, odwołuję.
Nie, no ja chcę do ryja!
My w kuflach.
Ja, ja chcę w kuflu!
Kufle oddają.
Ja szokuj!
O!
Ja w kufelku poproszę.
O kurwa.
My do ryja! My do ryja!
Nie.
Do ryja!
Proszę otworzyć ten.
Strasznie to... Nie!
Dobra, daj!
Ale gówno, ja pierdolę.
Ja pierdolę. Gdyby Luki...
Ole polane!
Gdyby Luki nie był pierwszy i tak nie zareagował.
Weźmy mi te bąbelki tak do mordy już napy napychały się.
Ja... Kurwa!
Lej do ryja!
Leci samolocik, otwórz buzię.
Wow!
Ja pierdolę, tego chyba nie było widać na kamerce, ale ten kocyk jest do wyjebania. A pod tym miał ktoś spać.
Ale wylane do ryja!
Nie oddało.
Nie.
Chujowe!
Nie oddało, nie oddaję.
Kurwa, ja tu śpię!
Ale mam włosy mokre!
To może jednak Luki, ja
Widziałem to w slow motion normalnie, kurwa, jak on mu nie trafi do
Ale
Łóżko do
twarzy.
prysznic!
wyjebania!
prysznic z kustaszem, kurwa.
Ale mi leci tu kurwa!
My bad.
My bad.
My bad.
Da się zatrudnić jakąś ekipę sprzątającą podczas naszej
A to jest gówno jebane.
Powiem tak.
nieobecności?
Nie, nie, nie ufałbym
Tak, da się.
Dobra,
podczas nieobecności.
A jak?
zdrowie!
Nie, to nie jest dobre piwo.
Eee, ty, to jest dobre. Ty, tu jest wlany, ja to lałem, nie? Czyje to?
No moje, ale ty mi
Tak, ty to lałeś.
Lukiego.
wlajesz do mordy.
A, no tak.
Kurwa!
To jest tragiczne.
Jest...
<laughs> Jest to.
Jest gównem jebanym
Obrzydliwe to jest!
Jak samemu strach.
tego ustąpię.
Tak, chcesz powąchać?
To jest takie... To jest kwaśne, kurwa!
No, kwaśne w chuj.
Jest dobre.
Nie, jest chujowe.
Do wyjebania!
Dwa daję jak coś.
Ty daj żuberka.
O, mi się w oczach
Ja daję jeden.
No to to jest.
No to polej.
pierdoli, ty, od tego czatu. Tutaj raz na coś na czerwono.
Kurwa, ja pierdolę.
Dobre.
Dobre.
Niedobre.
Zamknij okno, Krystian, wieje w chuj.
Dwa daję.
Nie, ale...
Daję dwa.
Okej, okej, ale dyskusja.
No.
No.
Ale przynajmniej nie pierdoli gównem i metalem.
Ta, to pomachaj mnie.
Ale kwaśne jest, jakieś sfermentowane.
No bo jak może metalem, jak jest z plastiku?
Ale...
Grzech to pewnie jest kwas chlebowy.
Ale dobre, ale
Tylko że ze spiryla.
Niedobry jest.
dobre.
Menelem jesteś.
Dwa daję.
Ja daję jeden.
Nie wiem, cały jebę tym kustoszem.
I pół.
Zajebiste jest pięć.
Jeden i pół daję.
Cztery.
Kurwa, tu jest malutki
Wypełnił je w pełni.
Lej do
Polsza Hoza
problem,
ryja.
album jest wersja
że kurwa,
Tam jakiś shot był z
test ona.
jaka cena tego?
Nie no, poczekaj.
Holakiem, weź to zobacz.
Tak mi zimno.
Jaka cena?
No.
Dwa.
Dwa.
Dam ci.